Cześć, witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z kolejnym odcinkiem z The Foresta. Tym razem takie nietypowe przywitanie, no bo nie nagrał mi się początek, w sensie nagrał się tylko sam głos, bo obraz coś mi się zepsuł, jakiś zupełnie inny obraz mi się nagrał czego innego, a głos The Foresta. I nie nagrało się to, jak z Ritterem zwiedziliśmy jacht na morzu, jak tam płynęliśmy do tego jachtu, plus tam jakiś namiot teraz też znaleźliśmy obok tego jachtu na plaży, więc to się niestety nie nagrało, ale pozostałość już się na szczęście nagrała, więc zapraszam do oglądania. Tutaj są te roślinki do lekarstw, one się przydadzą.
O!
Tylko nie mów, że ich nie widzisz.
Zebrałem 4.
Dobrze. Ja już z 8.
To chyba dynamit tu, co nie?
Znaczy, no nie mamy dynamitu. Musimy ten zrobić.
No to tam bomba. To ja mogę skraftować.
O, walizka jedna. Z ubraniem. To weź się ubierz. O. A, no dobra. Jest dobrze.
No wiesz, ja tego nie zrobię, bo ja nie mam zegarka, chyba.
Tylko ja mam. Czekaj.
A gdzie jest ten zegarek?
Taśma. Koło szmatek.
No to nie mam.
Ja mam 3 zegarki.
O.
Monety i to od komputera.
Jezu, ubrudziłem się znowu.
Gdzie jest to od komputera? Gdzieś to na pewno wziąłem.
Po prawej stronie.
A nie, to ja to mam.
Po prawej stronie.
A, alkohol. No weź mi to, co jest. O, dobra. Uważaj.
O, to pika.
No.
<chuckles> Nie w tą stronę skoczyłem.
Mówiłem, żeś ucieka, ty stałeś i patrzałeś się.
<chuckles> Ciekawy wybuch. Ogłuszyło mnie.
O, naboje i kawałek. Znaczy, to jakaś przepychaczka jest. A nie ty.
Czy ja to wziąłem? O, jest!
2 z 8? Kiedy my wzięliśmy?
Old Grunt Part. Ja też mam 2 z 8. Może to jest część taka podwójna.
Już tutaj dwie były aż. Nie wiem.
A.
To i w końcu święte drzewo jest. Może tutaj były za to dwa.
O, to jest kwestia znalezienia jaskini.
No tak, no to szukamy jaskini.
Bo tu na tych kamieniach nie będzie, to możemy wyjść trochę głębiej w las. O, tutaj roślinki.
O, błoto.
Błoto. Błoto ni. Tam jest statek.
Smyrnąłem się nim.
Ten inny.
Inny.
Czy przy nim przypadkiem nie było wejścia do jaskini? Chyba tak. Pamiętam tak kiedyś...
Nie wiem, ale mam towarzystwo.
Ja pamiętam. Możemy tam się wybrać, bo tam nie było tego.
Mam więcej błota.
Kanibali jakby. A były chyba projekty fajne. O.
A to nie było pod wodą?
Rekiny. O, tu jest kotwica. I namioty. Może najpierw to zbadajmy.
Czekaj, bo tu na nas krzyczą.
Nie przypominam sobie kotwicy. Żeby była. Może tutaj nigdy po prostu na nią nie trafiłem.
Nie wiem, zardzewiała jest, to na pewno stara.
Ciekawe do jakiego statku.
Tu laptop mamy. Możesz sobie wziąć. Tu mamy laptop.
Co tam jest? No dobra. Garnek. Taśma. Jakieś zdjęcia są?
O, mam. A teraz ty prowadź.
To dawaj, kapitanie. Ty jesteś kapitanem.
Ja mam kłodę.
Jak tym się jedzie? A, myszką.
A ty daj, co? Wracaj po mnie.
No to po co wyszłeś?
Nie wyszedł.
To wracaj, jak tu się cofa? O. Drugą myszką.
Co mi wyrzuciło? Dobra, jestem.
No bo moja łódka nie chciała, żebyś tutaj był. Bo masz rakiety śnieżne na wodzie.
Kurde. Jak to gdzieś... A to tu jest.
I po co ci ten lok potrzebny?
<laughs>
Jakbyś tonął, to będziesz się go trzymał.
Topowa belka jest zawsze najważniejsza.
Gdzieś koło tego statku taki pieniek powinien być we wodzie przywiązany do czegoś.
Moja deska! A mi się zdaje, że bez tego nie dopłyniemy tu.
Spięty ci odstają palce.
Co? Z pięć mi wystają palce?
No. Bo masz z mutanta zbroję.
Pokaż, gdzie to nie widzę.
I takie palce z niego wystają.
A, dobra. Nie strasz. Myślałem, że mam jakieś palce w pięcie.
No bo masz! Nie twoje, ale masz.
Ale własne. Ale własne chodzi mi. Jak czyjeś, to to normalne.
Własne. Ciasne.
Chyba nic nie ma.
Musimy we wodzie poszukać to. Gdzieś to było.
Ale my tam chyba nie dopłyniemy.
Ale gdzie nie dopłyniemy?
No tutaj pod wodą, bo nie mamy kostiumu.
Mam więcej błota.
A, możliwe.
Może to się dopiero odsłoni, jak będziemy mieć kostium, bo to chyba to właśnie tu było gdzieś.
A my na pewno go nie mamy?
No, mamy tylko buty dwie. I więcej nie.
Tu jest druga część statku pod wodą.
Black shirt and com... O! Ale dobrze wyglądam teraz.
O, nawet mam tego loga. Gdzie jest jaskinia pod nim? Tutaj trzeba pamiętać.
Czekaj, to ja dopłynę do ciebie.
Nie wiem, zaryzykuję.
Nie no. To może zapisz, wyjdźmy i wejdźmy, to się wiesz, ten tego.
Nie, dobra. Jednak nie będę ryzykował, jednak to trochę długo trwa. Wrócimy jeszcze tutaj, ja będziemy mieli tę skafandrę podwodną.
Głęboka.
No, głęboka.
Troszeczkę głęboczka.
Sprawdźmy na mapie, czy my tu byliśmy. Nie, nowa jaskinia to jest. Tam coś się dzieje. Gdzie ty poszedłeś?
Ja jestem! Za tobą!
Nie macie!
Za tobą jest! Goni mnie! <laughs> Uciekamy?
No nie wiem, idziemy do jaskini. Rozglądamy się.
Wyjście. Chodzić z tobą? Jezus Maria, to weź głupie.
Muszę mapę zobaczyć. A tutaj jesteśmy. Uuu, ile się odkryło. Nadkotwica jest zaznaczona na mapie.
Bogu.
Ja bym tutaj to zaznaczył. Czekaj. Czym my to zaznaczaliśmy? A, czekaj, czekaj, już wiem czym. Nie rozwalaj tam. Żebyśmy się nie mylili i żebyśmy nie wchodzili do tej jaskini.
Ja wszystko pokreśliłem.
O. Tym było zaznaczone.
<laughs> Ale to jest coś z ogniem?
Dobra. Możemy wracać. Tylko ja bym musiał coś wziąć. No weź się włącz. O. Ja bym wolał wziąć... Czekaj. Gdzie ta dzida była tutaj? Lecim.
Lecim na Szczecin. Lecim na Szczecin.
Cicho, bo ich nie słychać. Teraz gdzieś tu wyskoczą, będzie problem.
Ja mam dobry słuch, ja mam to za głośno. The Forest.
Ale... Ja mam ciebie za głośno.
No.
Ja będę słuchał za ciebie. Możemy tak się mówić.
Nie.
Tak.
Bo ty zawsze...
Za tobą.
Co to było?
Jakie uniki robi?
On robił T, D, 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 D. Tak. Ja tak to zrozumiałem od niego. Oni skaczą jak jakieś pająki. Dobra. Muszę pamiętać o odkrywaniu jaskiń. I na mapie.
O, ty się tym zajmij. O, to dobry pomysł, żeby być wysoko, żeby nas nie dorwali.
Tylko sprawdzałem.
A.
Tutaj są wiszące ciała i o dziwo brak mutantów w tym miejscu.
Znaczy, tak jakby nie patrz, to jest początek.
No niby ja. To jest pilot, dobra.
Że jest tak ciemno tu, mam flarę jakąś.
Ze samolotu.
Szmatki, no i po co mi szmatki?
Już sobie pochodnie zrobił. O. W tym nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Czyli tutaj mamy jedną jakby stronę.
Zbugowało mi się coś, czekaj.
O, tutaj same nogi stoją.
Zbugowało mi się!
Chcesz zobaczyć? Tutaj. Mam obrazek, chyba Timiego.
O Bogu. Ej, bo mi się zbugowało w The Forest. Bo mam ciągle pokazane na ekranie equip i remove.
Jak ci się zbugował? No, nie wiem, czy mam ci na to poradzić. Co zniknęło ci?
Nie, nadal mam. Boss tu jest. Wycofajmy się, na spokojnie to trzeba zrobić.
Jaki most?
Najpierw tego jednego.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Ten boss ostateczny. Co on robi?
Gdzie masz bossa?
Czekaj, bo zostaje jakieś 50 kitów naraz. Ten się zbugował po prawej. Trzeba go zabić.
<clears throat> On nie żyje już.
<laughs>
Ale naszczekał na mnie.
No, to się zaświeci. Kapelusz.
Tu szmatki są ubrania.
Nadal mam to equip i remove, no bo te.
Nie wiem, obejście nie lubię, albo The Forest.
Ale to w The Forestie. Jakbym mógł ciągle coś.
Tu jest zejście na dół. Trzeba pamiętać.
Nie.
Ale ja będę pamiętać.
Jak będziemy coś budować, to mi powiedz. Ja może mi się naprawi, jak coś zbuduję.
No, co mi się ewidentnie kojarzy z mutantem. Te miejsca. O, jakieś lekarstwa.
Gdzie? A tu.
No tam, gdzie ja jestem.
Na spokojnie podkrywajmy.
Ups. Plus 3.
No, jakieś ubrania.
O, latarka. No i w końcu.
Co nie mogę batoników wziąć? Muszę je zjeść.
O, mam latarkę.
Tylko sobie zaraz się nie wymarnuj. Wziąłeś batoniki?
Mam baterię.
Flara.
Się siekierą robi, pa. Ja patrzę.
To się nie rozwala. To są serca, dobra. Ludzkie.
Wątróbka.
No, te same nogi.
Czekaj, czekaj.
Blisko jestem.
Nie, to nie wiem.
Nie, tu nic nie ma.
O!
<gasps> Obym wpadł przypadkiem do dziury.
Gdybyś mi nie powiedział, to ja bym padł na 100%.
No to ja o tym nie wątpię w to. Nie jestem pewien, czy mi to dobrze wszystko odkryło.
Dobra, też włączę mapę. A nie, nie mogę.
Bo ja nie wiem, co mi tutaj w ogóle pokazuje.
No nie. Musimy chyba zejść niżej.
A, wiem, co mi pokazuje na mapie.
No.
Z drugiej strony jest inny zaułek innej jaskini, bo taka linia jest nagle.
Co? A taki trik. Taki trik.
No, tam po drugiej stronie jest jaskinia.
Ale ta latarka ma 87% już. Wytyfy, czemu ona tak szybko spada?
No to szybko spada.
No to na zmianę. Ja świecę, bo ja świecę jakby strumieniowo, a ty świecisz rozlegle na krótki dystans.
Musimy się wrócić na razie. Bo zanim pójdziemy na dół, to jeszcze warto zbadać tutaj jeszcze jedną tą drogę, która była.
A gdzie ona była?
I tutaj. Już jest. Tutaj nie szedliśmy jeszcze. Dobra.
Pieniądze! Jest. Nowy komputer będzie składany.
O, ile tutaj pieniędzy.
No, nowy komputer będzie, jak nic. Wracam z tej wyspy, z tych wakacji i komputer będzie kupowany.
O, zegarek wisi tutaj nad tym martwym czymś.
A, bo ja prawie umieram z głodu. To już teraz uświadomiłem.
No to ognisko możemy sobie zrobić.
Nie mam mięsa.
Ja mam, to ci dam.
To jest robota, to jest robota.
Tylko weź... Zaraz. Tylko byś ognisko jakbyś rozpalił.
Dobra, ja buduję, bo może mi zniknie ten equip. Nie mam już equip.
Lakier. Trudno. Noga.
Czy to miejsce się rozwala? Chyba nie.
Chyba będzie znaczek dynamitu, jak się coś rozwala.
Aha, jestem ciekaw jeszcze jednej rzeczy na tej mapie. Czekaj. Włożę ci mięso tutaj. Ile chcesz?
Jedno. Palisko, przesuń się.
Ja tylko... No ty sobie ugotuj, ja idę zobaczyć, co tam jest. Czekaj, gdzie to było? A, chyba wiem, co to jest.
O. O.
To jest to drugie wyjście. Pewnie. Żyjesz tam? Nie siadło cię nic jeszcze?
Jakby mi coś atakował, to tak, i bym był samemu. <laughs> Tak darmo.
Bo specjalnie nie cię teraz samego tam zostawiłem. <laughs>
Nie martw się, ja mam wszystko pod kontrolą.
Czekaj, coś tu ubierzmy, mogę to połączyć. O, załóż, dobra. I to z mutanta też bym chciał. Wypijmy coś. Dobra, zbadałem, tu jest te drugie wyjście.
O.
Więc jedyne, co nam zostaje...
O.
Dawaj, a nie śpiewasz tam.
Parararara.
Chodź.
Czekaj, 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 czekaj.
Już twój czas minął.
Ja nie muszę śpiewać, ja mam muzyczkę w tym termosie, znaczy w kasecie.
Musimy iść tam na dół. Czyli to jest tutaj.
Dobra, schodzimy S i sprint. Co tak długo schodzisz?
No bo ja źle poszedłem.
W górę?
Tutaj się na dół idzie. Coś tam było niby?
U mnie wygląda, jakbyś spadał tam, skiwał się powoli.
Mam dwa oczy na ręku. Na ramieniu. Bo założyłem sobie skórę z mutanta.
O. To ty.
Teraz pomału, bo czym głębiej, tym gorzej. Nie śpiewamy w jaskiniach, zapamiętaj sobie.
A ja mi kaseta gra, to czekaj, ja ją wyłączę.
I tutaj coś jest. A, krzyż znalazłem, dobra. Więc jesteśmy na tropie misjonarzy. Czy tutaj jest skafander do pływania?
O.
Tak, jest.
Yeah, boy.
To jest to. W końcu. Więc w następnym odcinku pójdziemy do tego statku i pod wodę.
A idziemy teraz po wodę tam, czy nie?
Na pewno. Skoro tu jesteśmy. Ja tylko sobie tu poskakałem, żeby odkryć sobie trochę tego.
Aha.
No halo, mapa. Dobra. Subme cave. Ty słyszysz tego mutanta?
Czy słyszałem, że coś stukało?
No chyba to mutant był ten gruby.
Mówisz?
No, tak mi się wydaje. No ale jak one chyba nie pływają, a to taki mutant nam wyskakuje w wodzie.
Nie, to byłoby najgorsze, jakby mutanty jeszcze, albo potwory pływały. Znaczy to byłoby straszniejsze by było, wiadomo. Może będzie w tym nowym The Forestie, tak?
No jakby się zbugowało, to czemu by nie? Gdzie tu mamy dopłynąć? Do jakiego brzegu?
Nie wiem, ja na razie odkrywam sobie jaskinię, żeby na mapie potem mnie to nie myliło.
A, okej. O nie, tutaj, tutaj gdzie patrzę.
Ale...
Tutaj, są małe bobasy, tam chyba musimy iść.
Tak, tam pewnie będzie mutant.
No jak są małe bobasy, to raczej mutant. I zimno się robi.
Ciii.
Cicho, no mama przyjdzie! <laughs>
Ty masz być cicho! Ja mówię o tobie. Nie mogę tego ściągnąć. Jak zwykle. Jak to się gówno ściągało?
Nie mam strzałów, masz strzały?
Usuń. O, usuń. A po co?
Zostaw, zostaw, ja rzucam! Ja, zostaw! Leci ogień!
No co ty robisz, jak one... Ty marnujesz tylko to.
Nie mów tak.
One są naraz. No.
Ej, bo one się przypaliły troszkę. O, czekoladki.
Nie opłaca się na nich tego brać. Ognia.
Ale tu, a, tu myślałem, że gdzieś dalej pójdziemy. A tu taki trik, że nie ma.
Tu jeszcze jest.
O, kolejna butelka.
Spokojnie.
Ale tutaj myślałem, że tu wiesz, o co chodzi. O! Coś tu mam.
Alkohol, flar. Zobaczmy mapę. A, to jest te jezioro tak oznaczone. Czekaj, to mi się samo ubierze, co nie? Skoczę do wody, jo.
Mi samo ubiera się.
To jest dobrze.
Gdzie płyniesz?
Sprawdzam wszystkie możliwości.
Okej, płynę za tobą.
Fajnie to oświetla. O, tutaj był chyba dynamit ukryty. Albo to są flary. Nie, napoje. Ja mam już maksa i tak.
To ja piję.
No znowu zamarzam. Ale to szybko leci z tym zamarzaniem. Dobra. To się ogrzać.
Co?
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 No co?
No co słyszysz?
No, że ktoś śpiewa, słyszę.
To? To ja! <laughs> Nie no. Czekaj, ja muszę ściągnąć tego aqualunga, bo mnie denerwuje, bo chyba nie będziemy za chwilę przez dłuższy czas pływać.
Musimy ognisko rozłożyć.
Ja tyle wiem, że słyszę bossa.
Kuźwa, jak to straszy.
No, jest ciemno jeszcze. Czy mam jakieś flary?
Cicho!
O, mam.
Co to za muzyka grała?
No podpal to, bo ja umieram z głodu.
No to ja ci mówiłem, podpal to. I zrób ognisko. Nie, nie marnuj flar, tam nie ma ich. Tutaj jeszcze. Tam są drzwi.
Jeszcze. Tam są drzwi do końca gry. <laughs> Przychodzimy.
Nie, to musi być takie obsydianowe przejście, żeby iść do końca gry.
Masz kartę? Więcej akwalungów.
Ale słychać go, jak tam telepocze się gdzieś on. Raczej nie otwieraj tam tych drzwi.
Na pewno?
Trochę brzmi jak jakaś muzyka, bo mi się zdaje. I mam wrażenie, że mam za głośno grę. Oby nie.
No ja mam za głośno. Szczególnie jak...
Nie no, coś tam tupa.
On biega! No!
No co, musimy iść, zobaczyć, co tam będzie. Musimy kamienie położyć. Osłaniaj tyły.
Ja pierdzielę! Co to jest? Co to jest? Gdzie my jesteśmy? Ja nie chcę
Cicho! Nie stresuj tak głośno.
Ja...
Nie widziałeś tego nigdy?
Nie!
Ciii.
Chyba.
No co?
O!
Nie dotykaj! Bo nie wiem, czy to ty coś psujesz, czy co tu się dzieje. Nic tu na razie nie widzę.
No to dobrze.
Będąc na kamieniu, ja też nic nie widzę.
Oni tutaj... To są ci misjonarze, znaleźliśmy ich. Umarli modląc się do tego czegoś narysowanego. Widzisz to?
A co?
To jest artefakt jakiś narysowany. Oni tutaj się modlili się do niego.
To jest krzyżyk. Chyba.
To nie jest taki krzyk, to jest znak artefaktu.
Błoto?
Tutaj gdzieś siekiera powinna być.
Nie.
Bo kojarzę to miejsce.
O. No ja wolę tą zwykłą chyba. Znaczy do walki to wolę tą dzidę.
No to i tak wszystko trzeba brać, się przyda. Zdjęcie nie. Biblia. A jakie znowu zdjęcie?
O, Biblia.
Weź mi wyciągaj to. O. Znowu nie mam miejsca na te napoje.
Tu mamy ognisko.
No to możesz rozpalić. Co się dzieje? A dobra. To jest tu.
No spaliłem. O, liny.
O, tutaj jest ta siekiera. I kolejne zdjęcie.
O, siekiera.
Virginia. No idź tym tropem.
Idę. Jestem pod tobą.
Dawaj do góry.
Płynę. Jak najszybciej mogę.
Ja już zamarzam pomału.
Czekaj.
Tego stwora, co słyszeliśmy, to musiał być za ścianą w jakimś innym tym. W innych jaskiniach.
O. Podpalam, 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 podpalam.
To jest wyjście chyba? Tak mi się zdaje. Usuń mi to z wyposażenia. O dobra. Zdjęło.
Idziesz zobaczyć?
Ale co?
No to wyjście. Czy to jest wyjście, czy nie? Mogę ja sprawdzić. Sprawdzać?
Znaczy, nie wiem, czy to jest na pewno wyjście, jakoś nie zdaje mi się. Tutaj wygląda, że odkryliśmy wszystko. Co jest. Więc idziemy do góry.
Wbijam.
No tak myślałem, to nie jest wyjście, tylko inna część jaskiń. Znaczy, no...
Jezu, czemu ta woda jest taka głośna?
To dobrze, bo jeszcze możemy coś znaleźć na to.
Ja chcę łuk.
Masz jeden łuk, po co ci jeszcze? To co za różnica?
Ale tamten łuk jest lepszy.
No nie wiem.
Jeszcze strzały znajdę.
Jak sobie zasłużysz, to kiedyś znajdziemy.
O, rysunek jakiś.
On tam jest zaznaczony we wiosce ten.
Ale ja grzeczny jestem.
Część pistoletu skałkowego. Tu można dalej płynąć. W jakimś tym wypłyniemy. Jeziorku. Tego co pamiętam.
Tak. Kaczki.
Tu w ogóle są kaczki? A się ich wystraszyłem w ogóle.
No ale zobacz, ile ich jest. Ja też.
Pierwszy raz widzę te kaczki, to jeszcze w takich ilościach.
Ognisko dawaj.
No to dawaj ognisko. Muszę to ściągnąć, dobra.
Mam postawić to ognisko?
Zanim ty je postawisz, to my już umrzemy.
<laughs> Nie, nie wchodź w to ognisko.
Czyli to było na tyle w tych jaskiniach.
Kaczki, spokojnie.
No to teraz możemy wracać do domku.
Można się napić.
To na tyle byłoby w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Tutaj na razie zostajemy w tym miejscu, czyli tutaj zapisaliśmy grę tutaj w tym szałasie. I za niedługo widzimy się w kolejnym odcinku z The Forest. Pamiętajcie o łapce w górze, o komentarzu, o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.